Kim jesteś i czym się zajmujesz w życiu?
Pracuję w biurze, chodzę do kościoła, jak wielu w naszym kraju. Sprawy duchowe są mi bardzo bliskie i ważne.
Dlaczego zdecydowałeś się wziąć udział w szkole misyjnej?
Jestem człowiekiem nieśmiałym. Chciałem się przełamać i uważałem, że szkoła, gdzie są ludzie wyciszeni, tak to rozumiałem, da mi możliwość poznania z głębi wiary poprzez innych ludzi. Przyjechałem na pierwsze spotkanie ostrożnie, zapoznać się, czy to jest dla mnie. I taki mój był cel. To, co było moim zamiarem, spełniło się, ale stało się coś więcej, bo zobaczyłem, że to jest dla mnie i jestem w tej szkole i jestem zadowolony z niej.
A co ci się najbardziej podoba?
Podoba mi się to, że tutaj mówi się o Bogu poważnie, przedstawia się w sposób praktyczny. Wykładowcy przełamują wszelkie bariery swoim podejściem, nawet w ludziach nieśmiałych, takich jak ja i starszego pokolenia, no bo jak widać jestem nie młodziakiem, a siwymi włosami.